Krzysztof Gasparski, PROCAM Polska, jedenastego maja, kolejny tydzień, komunikat sadowniczy, ten drzewiasty. Można powiedzieć, że sytuacja się powtarza troszeczkę jak na wstępie zeszłego tygodnia, czyli zapowiadane są deszcze od czwartku, które odwołają albo i nie odwołają, tak czy inaczej grożą nam mocne infekcje i zabezpieczone sady być powinny, muszą. A biorąc pod uwagę okres kwitnienia i szerokość ochrony, czyli przed chorobami kwiatu, parchem, mączniakiem, chorobami bakteryjnymi, okres bardzo istotny. Nie wolno więc lekceważyć, owszem, można patrzeć na prognozę pogody i opóźnić ewentualnie zabieg o jeden dzień, ale nie zawsze się to udaje, bo ten dzień pomiędzy deszczami a dobrą pogodą może być bardzo wietrzny, uniemożliwiający na przykład wykonanie zabiegów ochrony roślin. Jeżeli chodzi o jabłoń, jeszcze wrócę do jednej rzeczy. Zaczęliśmy w tamtym roku kwitnienie, można powiedzieć, wcześniej niż w tym roku, a w tym roku zaczęliśmy później, ale skończymy wcześniej niż było to miejsce w zeszłym roku, czyli skrócił nam się okres kwitnienia poszczególnych gatunków. Czyli owszem, nie kwitnie wiśnia, czereśnia, jabłoń i wszystko naraz, ale jak już coś kwitnie, to kwitnie krótko. I to na pewno jest coś, co z jednej strony nam może ułatwić ochronę, że wykonamy nie trzy, a dwa zabiegi w trakcie ochrony, natomiast trzeba y, cały ten okres dobrze zabezpieczyć i stąd konieczność, konieczność rotacji produktów. Grupa S D H I na pełnię kwitnienia, na koniec kwitnienia są to bardzo dobre rozwiązania, natomiast pamiętajcie, że produktów z grupy S D H I jest kilka, jest Luna Experience, jest Fontelis, jest Sercadis. Jak wybieracie jeden, to nie znaczy, że następnym razem drugi, a jeszcze może kolejny raz trzeci. Przemiennie to robimy jeden z tych produktów z produktem na koniec kwitnienia, który mógłby być w oparciu o anilinopirymidyny, które też dobrze chronią kwiat. Czyli tutaj mówimy o Faban, mówimy tu o Chorusie, mówimy tutaj o Skali. Pamiętajcie też, że niektóre mają ograniczenia. Fontelis jest, z tego co pamiętam, tylko w jabłoni, a, a, a Faban także tylko w jabłoni, więc dla gruszy jest troszeczkę bardziej skromnie, ale tak czy inaczej jest. Jeżeli chodzi o to, robimy rotację między tymi grupami. W przypadku Gdyby nas dorwała ta pogoda, spłukanie było jeszcze deszczu, czyli mówimy, że w piątek przyszły jednak intensywne opady i nie jesteście pewni tego, co się udało zrobić, no to wtedy musimy albo w sobotę jeszcze, albo jak się nie uda, to później sięgnąć po preparaty układowe, pod warunkiem, że będzie temperatura ku temu. Wtedy możemy sięgnąć po walor. Wtedy możemy oczywiście zrobić, musimy zrobić to w połączeniu z preparatem kontaktowym. Dajmy na to kaptan. Co jeszcze? Jeszcze wskoczę w gruszę, bo jabłoń i grusza w zasadzie to dotyczyło obu tych gatunków, z tym, że tak jak wspomniałem, nie wszystkie preparaty dla obydwu mają rejestrację. Natomiast w gruszy na pewno jest groźna zaraza ogniowa. Te krzywe rosną, nie wskazywało to jeszcze na wysoki poziom zagrożenia, ale przedłużające się troszeczkę kwitnienie może się pokryć z tym okresem wysokich ryzyk, które może i w przyszłym tygodniu albo w przyszłym weekendzie, w najbliższym weekendzie będą miały miejsce. Na naszych stronach te krzywe można podglądać. Tam, gdzie ryzyko jest, przedział powyżej trzystu jednostek jest już dużym zagrożeniem. Możecie tam sobie to u nas podglądać. Lunacare na okres kwitnienia na pewno jest dużym ograniczeniem, dużym lekarstwem na zarazę ogniową. Plantivax, jeżeli chodzi o laminarynę, to jest też ważny okres, który buduje tą odporność, natomiast nie jest to antybiotyk, pamiętajcie, tylko coś, co zapobiega wystąpieniu choroby, a nie ją leczy po wystąpieniu objawów. Zaraza ogniowa i rak bakteryjny w zasadzie są innymi bakteriami. Pseudomonas jako, jako rak bakteryjny i Erwinia jako zaraza ogniowa, Amylovora dokładnie. I zwalczanie w zasadzie często jest o tyle wygodne, że jeżeli walczycie z jedną chorobą, to ta druga z automatu najczęściej jest też ograniczana. Tak, tak można powiedzieć, ku ułatwieniu życia. Możemy się przy okazji w dalszym okresie wspierać, stosując fosforyny, fosmagnum, stosując mrówczany wapnia, prohortimrówka, stosując no tu wymieniony ten Plantivax, który można dużo dalej stosować jeszcze. Także tych kilka instrumentów jest, ale mówmy o tym, co jest na teraz. Wskakujemy w szkodniki. Jeżeli chodzi o jabłoń, no niestety mszyca się pokazała, nie wszyscy wyczyścili tą mszycę przed kwitnieniem i w tej chwili chcą na gwałtu rety wszyscy spóźnieni ten zabieg stosować. Odradzamy generalnie. Co prawda są preparaty typu tepeki, które nie szkodzi owadom w sposób bezpośredni i można by było taki zabieg wykonać, ale, ale także wśród producentów jest przekonanie, że zabieg wykonywać przed i po kwitnieniem, czyli kto nie wyczyścił, to może przy, biorąc pod uwagę, że kwitnienie będzie krótkie, zrobi ten zabieg być może łączony, czyli stosując tepeki, które będzie też dłużej działać, ale wymieszane z, z mospilanem, który będzie działać szybciej. Być może połączenie Siltaku z mospilanem albo Siltaku z tepeki spowoduje, że ten okres i szybszy efekt zwalczania tego szkodnika. Miejmy nadzieję, że on się nie zdąży w tego liścia zwinąć. Jeżeli chodzi o zwalczanie innych szkodników jabłoni, to tutaj nie, niewiele ich widzę. Trafiają się zwójki, natomiast one są w tej liczbie, której ja widzę, niegroźne. Myślę, że każdy powinien przygotować się na wywieszenie pułapek. Jest to w maju, jest to czas na wywieszenie wszystkich różnych pułapek do odłowu i monitorowania szkodnika i do tego zachęcam. Jeżeli chodzi o drzewa pestkowe, zacznę od wiśni, bo ona w tej chwili się mocno spieniła. Wczoraj w środkowej Polsce byłem, tam jest zdecydowanie wegetacja bardziej przesunięta. Są miejsca, gdzie te płatki już z wiśni potrafią upadać. U nas jest ona mocno w tej chwili, można powiedzieć, w szczycie i trzeba to dobrze zabezpieczyć na brunatną. Tak jak wspominałem ostatnio, mocne rozwiązania Luna Experience na ten okres jak najbardziej dobrym rozwiązaniem. Walor, na, walor mógłby być po kwitnieniu, a teraz Luna albo Tobias Pro, jeżeli mówimy na przykład o samym tebukonazolu. Natomiast walor jako difenokonazol mógłby być stosowany na koniec, z uwagi na to, że on ma rejestrację na drobną plamistość liści drzew pestkowych, czyli będzie ograniczać nam brunatną zgniliznę, jak to difenokonazol, natomiast on jest zarejestrowany akurat do stosowania na drobną plamistość, czyli po okresie kwitnienia. Rak bakteryjny to także produkty miedziowe, miedzian, miedzian pięćdziesiąt, miedzian trzysta pięćdziesiąt, to półtora i to półtora, czyli litrów albo kilogramów. Natomiast trzeba pamiętać, że wyższych stężeń raczej tutaj nie robimy, chyba żebyśmy mieli duży problem z rakiem bakteryjnym, ale źle to powiedziałem, bo zawyżać środków nie możemy. Możemy zawyżyć co najwyżej stosując nawozy. I takie mieszaniny w takim momencie byłyby uzasadnione, ale na pewno wywołałyby większe może fitotoksyczności na płatkach, które, które mogłyby Państwa drażnić. Jeżeli chodzi o nawożenie w okresie kwitnienia, Super pięćdziesiąt, nawozy algowe to jest coś, co, co widzę, innych rozwiązań typowo mineralnych nie zachęcam. Każdy może dać jakieś mniejsze stężenie nawozów, ale generalnie z ostrożności należałoby nawozów typowo mineralnych unikać. No i jeszcze drobna plamistość liści. Wspomniałem o walorze, ale dodam jeszcze, że bardzo mocnym rozwiązaniem generalnie była zawsze dodyna, dodifun. jeden przecinek siedem litra jest takim rozwiązaniem na ten okres. Wskakujemy w czereśnie. Czereśnia kwitła, kwitła, jedne dłużej, drugie krócej. W każdym razie w tej chwili, nawet jeżeli na czereśni widzimy płatki, to one są po prostu już tylko płatkami, a jest już po kwitnieniu, jak, jak ruszymy drzewem, to czy poszczególnymi konarami, to widzimy, że one faktycznie już lecą, ale nawet te, co nie zleciały, to, to już ten kwiat nie jest w tym aktywnym. Rak bakteryjny to produkty miedziowe. Tutaj cały czas mówimy o grupie S D H I, mimo że kończy kwitnienie, Luna Experience, Signum albo Switch. Pamiętajcie, jak było kiedyś Signum albo Switch, to teraz odwrotnie, albo Luna, albo Signum, albo Switch, albo Luna, tak żeby ta rotacja była zachowana. Drobna plamistość dokładnie tak samo jak przy wiśni, Dodifun bądź Valor już yy, przemiennie i po. I nawożenie tak samo około kwitnieniowe Super pięćdziesiąt, jak już skończy całkiem, Avalon po kwitnieniu może być stosowany yy, także. Yy, Śliwa, okres opadania płatków, ta dopiero krótko kwitła. To jest walka już ze szkodnikami, konieczne, koniecznie lustracje, koniecznie wywieszone pułapki, biała tablica lepowa, owocnice, jeżeli chodzi o feromonowe na owocówkę, czyli na motula. I tutaj wiemy już, że zaczęły się pierwsze odłowy owocówki śliwkóweczki, ale pierwsze, pierwsze kilka sztuk nie jest powodem do wykonania zabiegów, ale już pierwszych kilka sztuk owocnicy jest. I na Zuma, jeżeli chodzi o, stos-, o mm, owocnicę, jeżeli będzie zastosowana na owocnicę, owocówkę automatycznie też nam ograniczy yy, jako, jako ubocznie, mimo że nie jest to jeszcze ten okres bardzo dedykowany. Mszyce też są, pamiętajcie, mszyce są wektorem szarki, więc trzeba też z nią szybko sobie radzić. Brzoskwinie i morele, ewidentnie już mówimy o pokwitnieniu, może być tu Avalon po kwitnieniu, może być tutaj Avalon nawet wzrost owoców, wzrost zawiązków, czy wzrost owoców jeden.
Jako jeden z tych pierwszych zabiegów mały asortyment środków ochrony zarejestrowany, mało producentów tych dwóch gatunków, więc automatycznie mniejsze rejestracje. Wydawałoby się, że drzewa pestkowe na jednym wózku jadą, ale oficjalnie mogę Państwu powiedzieć Luna Experience i, i wiele nie ma. I to w dodatku zarejestrowaną na, na szarą pleśń, z tego co tak, na szarą pleśń, no ale wiadomo, jak będzie działać na szarą pleśń, no to na brunatną, którą ewentualnie możecie się spodziewać też, więc jest to na pewno dobre i szerokie rozwiązanie. Nie ma rejestracji preparatów miedziowych, środków ochrony miedziowych, czyli nie można oficjalnie zastosować miedzianów, ale zawsze się można wesprzeć i zastosować miedziowe środki, produkty nawozowe fungistatyczne i to nam ratuje jeszcze skórę, póki takie rozwiązania można stosować. Jeżeli mówimy o pordzewiaczu, przędziorkach, ewentualnie mszycy, na tym etapie możemy też zastosować kapak bądź siltak w stężeniu zero przecinek piętnaście. Możemy to łączyć z owadobójczym, ale na tym okresie tutaj takich rozwiązań nie mamy zarejestrowanych z tego co yy, pamiętam. Jeżeli chodzi o nawożenie, już wspomniałem, do gleby mniej więcej po kwitnieniu trzeba będzie zastosować kolejną dawkę nawozów azotowych. Mam nadzieję, że będziecie wiedzieć, jakich plonów się już spodziewać. Będziemy wiedzieć, czy przymrozki, czy zimni ogrodnicy przyjdą, czy nie. Jeżeli ten okres przetrzymujemy, wnosimy kolejną dawkę nawozów azotowych. Natomiast poprawa zawiązywania owoców w jabłoni i gruszy to giberelina. Giberelina w gruszy zero przecinek siedemdziesiąt pięć reguleksu. Jeżeli chodzi o dawkę, w jabłoni to jest praktycznie zapobieganie ordzawianiu się owoców. Tam są dawki mniejsze. Dawka reguleksu pięćdziesiąt gramów dla jabłoni. Ciepły dzień, zakwaszona woda, czym więcej cieczy, tym lepiej. Można mieszać ze środkami ochrony roślin, z tymi podstawowymi. Jeżeli ktoś to zrobi z kaptanem, nie widzę tutaj żadnych przeszkód. Działa to dobrze. Jeżeli chodzi o stosowanie regalisu, znowu krótkie kwitnienie, duże przyrosty i jest to czas, żeby ten regalis zastosować. Zakwaszamy wodę, mimo wszystko substancja, nowa formulacja, wydawałoby się, że nie, ale jak ktoś ma twardą wodę, to tam proacid czy lebosol citros, czy zakwasić wypada taką ciecz. Termin oficjalny jest po kwitnieniu jako pierwszy, drugi jest po kilku tygodniach. Niektórzy dzielą to na więcej dawek, niektórzy na mniej. Tak czy inaczej jest ciepło, jest dobra pogoda, dobra przyswajalność i lada dzień ten, ten zabieg powinien być wykonany. Lepiej jak Odstęp między giberelinami a regalisem proheksadionem wapnia wynosi około trzech dni. Natomiast myśmy Regulex z regalisem już stosowali z dobrym skutkiem w jednej mieszaninie, bo pamiętajcie, jeżeli macie teraz i za trzy dni dobre warunki pogodowe, to możecie ten zabieg bardzo dobrze podzielić i wykonać raz jeden, raz drugi. Natomiast gdyby się okazało, że jest załamanie pogody, nie będzie dobrych warunków pogodowych, to mieszanina <clears throat> giberelin <clears throat> z regalisem może obniżyć działanie regalisu powiedzmy o dziesięć procent, ale jeżeli zastosujecie regalis w złych warunkach pogodowych za kilka dni, to może się okazać, że ten zabieg będzie bardziej spóźniony, to po pierwsze, a po drugie skuteczność może być obniżona o trzydzieści procent, czyli czasem warto mieszaninę zrobić, bo straty są z tego powodu mniejsze, a i przejazd ciągnikiem też kosztuje. Na koniec przerzedzanie zawiązków, bo zobaczymy się za tydzień. Może się uda, może nie. Zawsze na tym etapie końca kwitnienia pomonit z mocznikiem jako opadanie płatków było dobrym rozwiązaniem. Pytanie zawsze było, bo ile, ile mocznika to wiemy, że piętnaście kilogramów na tysiąc litrów, a ile pomonitu, no to zawsze była kwestia sporna, czy zero przecinek trzy, zero przecinek cztery litra, czy może na tysiąc litrów, czy może trochę więcej. Przy gali, przy goldenie dawki zero przecinek cztery, zero przecinek pięć, raczej zero przecinek pięć obowiązkowe. Natomiast pamiętajcie, bo niektórzy stosowali nawet dawkę zero przecinek sześć, ale jeżeli były wcześniej stosowane regalis i gibereliny po przymrozkach, to chwytamy ten owoc i wtedy jest go trudniej zrzucić, ale jeżeli nie zastosujecie giberelin, bo się na przykład mrozów nie boicie i postanawiacie zaoszczędzić, ktoś nie zastosował jeszcze też regalisu, to wtedy dawka na pewno pomonitu nie powinna być zbyt wygórowana, żeby nie ryzykować. Pamiętajcie, że jak nie zrzucicie czegoś za pierwszym razem, to jeszcze można później też jeszcze zabieg powtórzyć. Dla Goldena zero przecinek pięć wydaje się taką właściwą dawką, dla innych zdecydowanie mniej. Na dzisiaj tyle, zapraszam do komunikatu za tydzień.